Pani Mirka w orzechu mieszka. Buzię ma jak królewna Śnieżka.
Uczy nas pilnie przez całe ranki.
Z kolorowej polskiej czytanki. Gdy tylko z domu do szkoły wraca. Uczy nas pisać, bo to jej praca.
Na dzieci woła moje słodziuchy.
Bo wszystkie dzieci to jej maluchy. Pani powiada, nie wolno gadać.
Już koleżanka
A dzieci na to nie śniadać, nie śniadać.
Jo nie poznaja, że to ty.
Pani powiada, baczność i zbiórka.
Jak zaśpiewnie będzie,
A dzieci na to, gdzie jest wiewiórka?
Jo ci dzióbka do.
Lecz nasza pani to fajna dziewczyna i w naszej szkole taka jedyna.
I pani kocha swoje dzieciaczki.
Dziewczynki i chłopcy ze szkolnej paczki. Dobrze, że pani miła, wesoła.
Powtarza z nami, to nasza szkoła.
Najwspanialszą panią mamy.
Bawi się nasza klasa. Sialalala heja, tak się bawi nasza klasa.